Cześć! Teraz mamy drugi odcinek naszych uderzeń, w którym pokażemy Wam, jak kopać. Ostatnio było jak uderzać ręką, czyli punche, teraz będą kiki. Postaramy Wam się zademonstrować trzy kopnięcia, też takie podstawowe, które możecie wykorzystać. Mam nadzieję, że szybko załapiecie i nikogo nie uszkodzicie, próbując ich. Dobra, i teraz zrobimy sobie tak. Pierwszego kopa zademonstruje Rafał na Wojtku i wybierz sobie jednego, kopnij go normalnie, a za moment wyjaśnimy Wam, jak to działa. Dobra. Jeszcze raz. Teraz tak. Czekajcie. Co Wojtek robi, a czego nie możecie robić? Nie możecie trzymać rąk. Nie możecie, wiecie, mieć tak. I teraz tak, Wojtek to robił, żeby zwrócić mu uwagę, żeby Wam pokazać, jak tego nie robimy. Po prostu ręce macie albo w ten sposób, albo w ten sposób. Nie możecie po prostu, wiecie, szukać rękami tego kopa, który na was leci, bo to nie ma najmniejszego sensu. Macie stać tak, bo może wam po prostu, wiecie, rękę złamać albo coś, a tego nie chcecie. Rywal kopie was w ten przedział, czyli poniżej mostka, po, tak do pępka, nie? W tym przedziale. Musicie trafić. Jest to ta część miękka w ciele człowieka, tam najmniej boli. No i wszystko będzie gitara, jak traficie. Czyli tak, Rafał kopiesz teraz jeszcze raz Wojtka, Wojtek nie dawaj rąk. Dobra. I teraz tak. Co Wojtek zrobił, czego nie zrobił? Wojtek już dał ręce w dół, kop był gitara. Brakuje nam tutaj jednego, jest to sprzedanie tego kopa. Czyli tak jak ostatnio uczyliśmy się sprzedawać shoulder bloki i tak dalej, tak teraz uczymy się sprzedawać kopy. Zatem tak, Rafał teraz kopnie Wojtka, Wojtek sprzeda kopa. Dobra. Tak wygląda prawidłowy kick, czyli z czego on się składa. Po pierwsze, celujecie w ten odcinek, który jest odcinkiem miękkim. Po drugie, osoba przyjmująca nie szuka rękami buta. Po trzecie, musicie to sprzedać. I jest jeszcze jedna kluczowa zasada, którą teraz Rafał e, przyłóż mi tylko buta, tak jak kopiemy, nie? O, i teraz patrzcie, nie kopiemy w ten sposób, bo kogoś zatka. Nie kopiemy tu, <laughs> bo kogoś zatka. Tylko tak, palce w miękki punkt, wtedy jest gitara, dołem podeszwy. W innym wypadku możecie sobie zrobić krzywdę, możecie komuś zrobić krzywdę, nie miałoby to najmniejszego sensu, bo nie chodzi o to, żeby kogoś skrzywdzić, a wręcz przeciwnie, by komuś tej krzywdy nie zrobić. Czyli to był pierwszy kop.
Teraz pokażemy to. Ten kop się nazywa gut kick, ponieważ jest w gut. <laughs> A teraz pokażemy wam drugi kop, który będzie low kickiem. Teraz mnie Rafał zacznie kopać. <laughs> Kopnie mnie tak ze trzy razy i zaraz wam pokażemy, jak to będzie no, w zwolnionym tempie, nie? Dobra, kop. Raz, jeszcze dwa. Trzy. Raz. Dobra. I teraz tak. Gdzie kopiemy low kicka? Powyżej kolana, czyli w ten, w te miejsce. Nie możemy kopnąć kogoś w kolano, bo mu je pewnie połamiemy przypadkiem. Czyli tak. Jaki... <laughs> No tak nie robimy. Jak teraz ten ruch wygląda w zwolnionym tempie, Rafale? Hop, tak jest. Czyli zwróćcie uwagę, Rafał nie kopie piszczelem, tylko stopą. Dlaczego? Ponieważ wtedy ciężar się zupełnie inaczej rozkłada, jest tam mniej kości, mniej to boli. I teraz tak, jeżeli kogoś kopiemy w to miejsce, możemy dodać efekt, który wzmocni tego kopa, wiecie, audiowizualny, że tak powiem, czyli Rafał kopnie, bum! W tym momencie ręka Rafała robi dźwięk, czyli robimy hop, hop, o. Wygląda to bardziej realistycznie, jest to bardziej do kupienia, mimo że trochę boli, to jednak da się bezproblemowo to wytrzymać i nie mamy z tym żadnego problemu.
No teraz bez.
Teraz bez...
Różnica.
Tak, teraz wam pokażemy, jak wygląda ten sam kop bez tego dźwięku. Jak to było z, a to było bez. Bez jest nudno, z dźwiękiem jest lepiej. Także tak, to były low kicki, na czym się skupiamy, wykopać powyżej kolana, w to miejsce, tą częścią stopy i dodajemy sobie dźwięk ręką najczęściej. Wtedy low kick wygląda fajnie, słychać go też fajnie. I to jest jeden z tych łatwiejszych kopów. I teraz jest jeszcze kop z półobrotu, który Rafał mi teraz też <laughs> zademonstruje.
Czyli to jest ten deseń, że łamiesz i i
Bum. I zauważcie, że to jest połączenie tych dwóch kopów wcześniejszych, bo uderzacie po prostu podeszwą.
no tak.
Tak jest. Podeszwą w brzuch, to samo miejsce podeszwy, tylko jest to kop z obrotu i dodajecie sobie też dźwięk.
No. Ogólnie jest ciężej trafić, nie powiem.
Dokładnie.
Ale da się zrobić.
A, i jak go wykonujecie, pamiętajcie, żeby się patrzeć przy obrocie na tego rywala, żeby go trafić.
Ja. Nie tak. I dopiero, bo widzicie.
Bo możecie sobie krzywdę zrobić.
Bo, no. Czyli uderzenie, obrót i obrot.
Tak jest. Kopnij normalnie teraz.
Dobra. Tak wygląda kop z obrotu. Skupiacie się na tym samym, by celować ten odcinek. Podeszwą, patrzycie na rywala, dodajecie efekt. To były trzy kopy, które na dziś mamy.
Jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
Gest, gest klaskania i no podejście.
Aha, dobra. Ten, ten gad. Dobra, jest jeszcze jeden taki bardziej e, gadki, który dynamiczny, bardziej, no wiecie, w takim starym stylu.
Dynamiczny bardziej.
I on się skupia na tym, podobnie jak ten pierwszy, tylko ten pierwszy jest po prostu tak, nie? A przy tym gut kicku schylacie się przy uderzeniu trochę do przodu, delikatnie podskakujecie na tej nodze, a to ciągnięcie do rywala. I teraz tak, ja to wykonam na Rafale szybko, po chwili wam pokażemy, jak to wychodzi wolno, choć będzie to dość, dość ciężkie. Dobra, czyli tak, Rafał siedzi, stoi, jest. Dobra, w ten sposób, nie? Czyli tak, zauważcie, że cały mój impet robi tylko mój ruch, a tak na dobrą sprawę Rafał jakoś tam mocno nie dostaje, tylko ciągnie moje ciało do niego, nie?
No. Praca całego ciała.
Dokładnie, jest to, wiecie, w spowolnionym tempie podskakujecie, bum i robicie w ten sposób, nie? Możecie do tego dołożyć dźwięk, możecie go nie dokładać.
W sumie przy tym to nawet niepotrzebny dźwięk, nie?
Dokładnie, bo sam impet robi, jak spadacie, to ring wam robi dźwięk, więc automatycznie ten kop wygląda. Teraz wam pokażę bez uderzenia i z uderzeniem, tak jak Rafał pokazywał wcześniejszego low kicka.
Na razie trzy razy.
Trzy razy? Dobra, czyli pierwszy będzie bez, bez uderzenia, drugi będzie z klaśnięciem i trzeci też będzie z klaśnięciem, ale innym. <laughs> Takim, wiecie, nie? Dobra, ten był taki pechowy, ale generalnie wiecie, o co chodzi. Celujecie zawsze w to same miejsce, w którym jest najwięcej fetu, a najmniej kości, żeby nikogo nie połamać. I przede wszystkim, jak nie jesteście pewni, nie kopiecie. Nigdy jak nie jeste, zawsze jak nie jesteście pewni, to odpuszczacie dany ruch, bo nie ma sensu, wiecie, się demolować za przeproszeniem. Dobra, to były kopy, także pozdrawiamy was i do następnego.
Kurwa.